Przypomniana w ostatnich dniach przez Komisję Nadzoru Finansowego sprawa likwidacji działającej przy skokach Fundacji na Rzecz Polskich Związków Kredytowych, to sprawa z dwa tysiące dziesiątego roku jeszcze, przypomina o tym, jak bardzo nieprzejrzystym systemem był i chyba nadal jest system spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych. Sytuacja, w której można właściwie jednoosobową decyzją zlikwidować fundację, w której jest ponad sześćdziesiąt milionów złotych majątku i przetransferować pieniądze do spółdzielni, a potem spółki, która ma tylko kilku prywatnych właścicieli, wydaje się trudna do pojęcia, ale tak właściwie, tak właśnie się stało. Nie jest to pierwsza tego typu sprawa, bo przecież pamiętamy e, zarzuty Komisji Nadzoru Finansowego do spółki Skok Holding zarejestrowanej w Luksemburgu, do której, e, jak twierdzi K N F, przepływają kilkudziesięciomilionowe rocznie kwoty z kas skoków. Mamy też sytuację dość podbramkową w skoku Wołomin, z którego można było bez większego problemu wyprowadzić kilkaset milionów złotych w kredytach. No, sytuacja jest taka, że właściwie należałoby postawić trzy pytania. Po pierwsze, czy skoki da się jeszcze zrestrukturyzować, zerwać te, te, te wszystkie więzi finansowe i niejasne powiązania? Drugie pytanie dotyczy tego, czy ktoś za skonstruowanie takiego systemu, który jest dziurawy niczym durszlak, z którego wyciekają kilkudziesięciomilionowe kwoty, czy ktoś za to powinien odpowiedzieć? No, trzecie pytanie dotyczy tego, jak tak naprawdę odniesie się do sprawy by PiS, partia, która wyniosła, czy która pozwoliła rozpocząć Grzegorzowi Biereckiemu karierę polityczną. No, pytanie brzmi, jak pan senator Bierecki, a także jak jego partia PiS będzie się czuć w sytuacji, w której wychodzą na jaw coraz to dziwniejsze i bardziej kontrowersyjne operacje finansowe pana senatora.